Odcinek 3. Szkoła. Dawno, dawno temu za tychami zajazdami żył sobie bardzo głupi synek o imieniu Boczek. Pewnego dnia Boczek bawił się na dworze w rycerzy z boczkowego stołu. Boczek bawił się w to przez kilkaset dni, bo nie miał nic do roboty, a komputera nie miał. Szczegóły w odcinku 2, i powoli mu się to nudziło. Wreszcie Boczek postanowił dać się do jakiejś roboty. Po 3 miesiącach zastanawiania się Boczek postanowił, że pójdzie do szkoły Body. Na następny dzień Boczek miał pójść zapisać się do szkoły. Boczek bardzo się tym stresował i musiał zeżreć 3 4 2 3 6 3 4 2 5 3 6 5 6 5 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 2 3 7 5 4 2 7 5 7 2 3 4 5 6 7 4 3 8 7 2 3 6 5 2 8 6 5 6 3 4 7 8 3 6 3 8 6 8 2 5 4 2 6 5 6 4 7 8 3 6 4 8 9 3 7 4 5 5 4 5 5 4 6 7 4 8 3 6 4 8 5 7 4 5 6 5 4 6 3 6 5 4 7 6 6 5 7 8 7 6 8 9 7 8 9 7 8 0 7 6 7 6 8 5 8 5 9 7 8 0 0 0 6 ton boczko i wypić 5 4 7 7 2 3 6 7 2 3 5 7 8 6 4 5 4 2 4 7 2 7 1 5 4 5 1 2 5 4 1 5 1 1 4 1 5 4 1 5 5 4 5 4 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 1 1 2 4 2 1 2 1 7 2 1 4 1 7 6 5 1 3 6 7 6 5 7 1 2 7 8 5 5 8 1 7 1 3 7 2 4 7 5 8 7 1 1 3 7 8 3 5 5 1 3 7 litrów wina beztłuszczowego o smaku boczko. Boczek po śniadaniu, jak to twierdz Boczek bardzo malutkim śniadanko, poszedł zapisać się do szkoły. Po przyjściu do wody Boczek poszedł do sekretariatu, by porozmawiać z babą, która włada szkołą majewską. Boczek zaczął gadać z Majewską. Od Boczka tak capiło tłuszczem, że Majewska od razu wywaliła go do 5B. Boczek miał taką podnietę, że dostał wylewo tłuszczu i się pozdrał. Boczek osrany tłuszczem poszedł do domu. Na następny dzień Boczek bardzo podniecony tym, że idzie do wody, dostał hiper mega giga sraczki i tak wszystko osrał, że musiał wszystko myć i spóźnił się na W, F, po W, F. Była informatyka infa, a na przerwie przed informatyka wszyscy chłopacy siedzą w jednym rzędzie pod oknem i gadają z babami, które siedzą naprzeciwko okien na ławce, i czekają, aż będzie przechodzić kocorowa, bo w niej wszyscy się bojeją. Boczek chciał osiąść pod oknami, ale Nono mu nie pozwolił. Wyglądało to tak, że Nono kopnął Boczka w jego tłusty odbyt. Boczkowi się to nie spodobało, więc poszedł sobie spaposiać boczek, który miał w torbie. Gdy Boczek wszystko spaposiał, akurat skończyła się przerwa i wszyscy się ostawili. Boczek oczywiście nie wiedział, co to jest informatyka, więc czekał, aż przyjdzie nauczyciel i wpuści ich do sali. Po chwili przyszedł nauczyciel. Boczek, gdy się odwrócił, by spojrzeć loknąć na nauczyciela, stało się coś niezwykłego. Okazało się, że nauczycielem informatyki jest bardzo gruby człowiek o imieniu Boczysław. To był tata Boczka. Syno, krzyknął tata Boczka. Tato, podniecił się Boczek, tyle cię szukaliśmy z mamą i wreszcie znaleźliśmy. Chodź do domu, tam wszystko ci opowiem. Mama i twoi bracia bardzo za tobą tęsknią. Boczek z tatą posiedli do domu, a reszta klasy na świetlicę czekać na następna lekcję. The end. Autor, Michał Rozpondek.